Dzień dobry, serdecznie witam. Kwestia prądu i tych chorych cen prowizji na prąd już znacie, ale tak pomyślałem sobie dzisiaj, że trzeba też rolnikom pomóc. Zobaczcie Państwo, w tym momencie mamy aktualne ceny nawozów. Ludzie, którzy nie są rolnikami, nawet do końca świadomości nie mają, co się dzieje, jeżeli chodzi o rynek nawozów w Polsce, jakie to są wielkie podwyżki. Tutaj mamy wykresy pokazujące, jak te ceny wzrosły. Nawóz, saletra amonowa, około tysiąca złotych, a od tamtego roku dwa tysiące dwudziestego mamy gwałtowny wzrost ceny do dwa tysiące siedemset złotych, teraz jest nawet trzy tysiące złotych. Kolejny saletrzak, też około tysiąca złotych, dwa tysiące osiemnasty, cena się utrzymywała i totalny wystrzał. W tym momencie cena wzrosła do trzech tysięcy sześciuset złotych, z tysiąca na trzy tysiące sześćset. I jeszcze pokażę Wam jeden tutaj wykres. Polifoska tysiąc pięćset złotych, w tym momencie trzy tysiące wystrzał. Koszty produkcji nawozów wzrosły, dlatego wziąłem sobie, otworzyłem Grupa Azoty. Cena akcji i takie tam inne rzeczy, akcje spadają, ale zobaczcie Państwo, w tym momencie dochód netto siedemset piętnaście milionów, czterysta procent zysk wzrósł Grupy Azoty, o czterysta procent zarabiają więcej i w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli pół, pierwsze półrocze tego roku, siedemset piętnaście milionów netto, czyli na czysto zarobili. Czyli oni podnoszą ceny nawozów nie dlatego, że im koszty rosną, tylko dlatego, żeby więcej zarobić, bo zarobili czterysta procent więcej. W tamtym roku trzysta trzydzieści dziewięć milionów na koniec roku. Wrzesień jedenaście milionów w tamtym roku. Wcześniej Grupa Azoty nie miała takiego wielkiego zysku, ale w tym roku już ma. W tym roku już ma, ponieważ podnieśli do góry ceny wszystkich swoich wyrobów, w tym nawozów. Oczywiście zaraz się będą głosy, że to nie, no Grupa Azoty zarabia na czymś innym, prawda? Nie zarabia nie wiem na czym. Aha, czy pamiętacie, że ostatnio Grupa Azoty zaprzestała produkcję nawozów, ponieważ za drogi był gaz i stwierdzono, że im się to nie opłaca. Okazało się, że przy okazji produkują też C O dwa potrzebne w przemyśle w produkcji bardzo wielu wyrobów. Grupa Azoty miała osiemset pięćdziesiąt trzy miliony zysku netto w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego. Grupa Azoty miała wstępnie osiemset milionów zysku netto w drugim kwartale. Dobre wyniki finansowe Grupy Azoty.
dwa tysiące sześćset czterdzieści osiem złotych za tonę nawozu, którego cena wzrosła z tysiąca pięciuset. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rzeczywisty deficyt budżetu państwa przekroczy dwieście miliardów złotych. Pytajnik. dwieście miliardów złotych deficyt. To tyle pieniędzy musimy oddać bankom, żebyśmy po prostu byli w stanie przetrzymać rok. Serdecznie dziękuję za subskrypcję. To dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby ten kanał się rozwijał i żebyście wy, bo w tym momencie prawie milion z was ogląda okazyjnie moje filmy, nie zostawiając mi subskrypcji. Mam nadzieję, że docenicie moją pracę, docenicie to, że pokazuję takie różne rzeczy i klikniecie ten przycisk subskrybuj, co naprawdę dużo mi da i pozwoli na lepszy rozwój tego kanału. Serdecznie dziękuję za uwagę i życzę rolnikom walki o normalne ceny nawozów, co przełoży się na normalne ceny żywności dla nas. Do usłyszenia.